Zawiadowca Ernie.
Really? I'm proud to be of service. Now mind the gap and don't be nervous. Victoria and Bakerloo,
Hammersmith and City too.
With Jubilee and Circle Line, your travel plans will all work out just fine.
Just ask Ernie.
Underground Ernie.
Just ask Ernie.
Underground Ernie.
The importance of
To proste, mój drogi Bakerloo.
O, jaki dziś słoneczny, przepiękny dzień.
Millie do Circle, błagam cię, pośpiesz się. Barbara czeka w rezerwacie przyrody, jest bardzo zdenerwowana.
O, grunt to zachować spokój, Millie. Już jadę do rezerwatu.
O, nareszcie jesteś. Spóźniłaś się.
Podobno masz tu jakieś kłopoty.
Nasz rezerwat nie ma już dosłownie ani grosza. Nie mam za co nakarmić tych wszystkich biednych zwierząt.
O, Barbaro, to bardzo przykra sprawa. Ale nie martw się, nasze metro na pewno pomoże zwierzętom.
Bardzo ci dziękuję. Ale jak?
W tym już głowa Erniego.
A może wyprzedaż rzeczy używanych, co?
Kapitalny pomysł, wujku Ernie!
Rewelacyjny! Um, a co to jest wyprzedaż rzeczy używanych?
Nie wiesz? Szuka się takich rzeczy, których ludzie już nie potrzebują.
Czyści się je, układa i sprzedaje za parę groszy.
Wyprzedaż odbędzie się właśnie tutaj. Zapraszam. Już jutro po południu.
Chodźmy, trzeba załatwić mnóstwo spraw.
Zbieranie staroci to fajny pomysł, no nie?
Mowa! Pomóżmy im, zrobimy wujkowi niespodziankę.
O, Millie, jestem już blisko lotniska. I wiesz co? Nie uwierzysz! Scarlett Redfern właśnie ląduje swoim prywatnym samolotem.
Ale zaraz, chyba nie ta Scarlett Redfern, ta słynna, no wiesz, gwiazda filmowa?
Tak! Uhuhuhu, tak to ona we własnej osobie!
Nie zapomnij tylko powiedzieć swoim pasażerom o wielkiej wyprzedaży.
Nie zapomnę. Zapytam nawet Scarlett Redfern, może też przyjdzie.
Scarlett Redfern!
To ona!
Scarlett!
O! Scarlett już wychodzi!
Pomóżcie rezerwatowi, zostawiając swoje zbędne rzeczy na peronie. Wszystko musi być czyste i porządne. Nie chcę tu żadnego dziadostwa.
Oczywiście, Ernie, chętnie przyjdę jutro na waszą wyprzedaż. Uwielbiam zwierzęta, zwłaszcza malutkie, takie z pięknymi futerkami.
A, tak mi się właśnie wydawało, Scarlett.
Mam jeszcze chwilkę. Chciałabym się tutaj rozejrzeć.
Zapraszam cię na wycieczkę swoim pojazdem.
O nie, nie! Lepiej ze mną się przejedź, Scarlett. U mnie będzie ci wygodniej i jeżdżę dużo szybciej. Tak.
O.
Jubilee, po drodze moglibyście zebrać trochę używanych rzeczy.
Oczywiście! To pa!
To jest na waszą wyprzedaż.
E, bardzo dziękujemy. A, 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 a,
Obraz nie jest raczej zbyt cenny i warto by go porządnie odkurzyć.
Jak te, jak te, jak te wszystkie rzeczy. Wściekła. O, do stu kopcących lokomotyw! Nie, Wiktorio! Stój!
Dlaczego jakieś rupiecie zaśmiecają moje tory?
To obraz na naszą wyprzedaż rzeczy używanych. Za chwileczkę zrobię tutaj porządek.
Tylko szybko, nienawidzę się spóźniać. Wie pan, że dla mnie rozkład jazdy to świętość.
Pan torowy, chłop morowy.
Lepiej będzie, jak ja wezmę ten obraz. Przy mnie będzie chyba bezpieczniejszy.
Znalazłam to coś na peronie w Zatoce Seashell.
No, jak na początek to całkiem nieźle.
Uwaga, alarm! Uwaga, alarm! Złodziej czyha u naszych bram.
Co takiego? Skąd o tym wiesz, Bakerloo?
Ależ to proste, mój drogi Ernie. Cały ten dziadowski towar jest kradziony.
Jesteś tego pewny?
A czy ja się kiedykolwiek mylę? Otóż część tych przedmiotów zniknęła niedawno z rezydencji burmistrza. Sportowe buty zginęły z szatni klubu piłkarskiego, a co wykwintniejsze kreacje z salonu mody Zakupowy Raj wyparowały ostatnio jak kamfora.
Hmm. No to musimy tego złodziejaszka złapać za rękę.
Proszę, zdaj się na mnie, Ernie. Obmyśliłem już nawet plan. Przydałaby nam się jeszcze tylko porządna przynęta.
Tak, przynęta, ale jaka?
Komu mam to oddać? Przywiozłam na wyprzedaż strasznie ciężki obraz.
To fantastycznie!
Och, oby tylko ten twój plan się powiódł, Bakerloo.
Bo jak nie zrobimy z tym złodziejaszkiem porządku, to jutro nie będzie żadnej wyprzedaży.
I myślę, że Scarlett Redfern byłaby okropnie zawiedziona.
Ty się na tym znasz, Bakerloo. Powiedz, że się uda.
Och, proszę, kochani, zaufajcie mi. Jeszcze przed północą ten złodziej grasujący w metrze będzie siedział za kratkami i pod kluczem.
Gdzie on jest? Ernie do Bakerloo, halo? Wszystko jest już przygotowane.
Hmm. Ja też jestem gotowy do akcji. Złodziej musi być bardzo blisko. Wyczuwam jego obecność i...
Ratunku!
Mamy cię, złodzieju!
Przestępco, stój! Jesteś aresztowany w imieniu prawa. Wszystko, co powiesz, może być...
Przestańcie! Co wy wyprawiacie? Przecież to ja!
Pan Torowy?
Co pan tu robi o tej porze? Pewnie pan kradnie nasze rzeczy.
Ja kradnę? Ja niczego nie kradnę. Ja tylko przyniosłem na wyprzedaż swoje stare swetry.
O, tak strasznie nam przykro, to okropne, że...
Wiem, Ernie. Trudno, jakoś to przeżyję. No nic, wracam do domu. Aha, ten obraz powinniście gdzieś dobrze schować. Bo jak nie, to w nocy ktoś go zwędzi.
Jak się domyślasz, Ernie, twój plan był do niczego.
Jak to mój plan?
Odsuwam cię od sprawy i od tej chwili wyłącznie ja tu jestem detektywem, jasne?
No, co już zebraliśmy?
Podbierak wędkarski, jakiś bardzo dziwny bumerang, kilka starych swetrów, o, i jakiś okropny obraz.
No jakoś mi się nie wydaje, żeby ktokolwiek chciał kupić takie koszmarne rzeczy.
Nawet złodziej nie skusił się na takie byle co.
Ręce, nogi, koła opadają. Sytuacja beznadziejna.
Każdy z nas musi przynieść coś, co ma najcenniejszego. Tylko bez marudzenia, dobrze? Bo chyba nie chcecie, żeby zamknięto nasz rezerwat.
O, nie wierzę w to, co widzę. To niemożliwe.
Co? Co jest niemożliwe?
Nie uwierzysz. Całe mnóstwo rzeczy na wyprzedaż, aż trudno zliczyć.
Ojej! Odwaliliście kawał świetnej roboty.
I myślicie, że wujek będzie z nas zadowolony?
O, na pewno będzie zachwycony. Dalej, chłopcy, wnieście cały towar do wagonu. Zaraz zawieziemy was do wujka Erniego.
Wiesz, Millie, niby mamy trochę więcej rzeczy, ale to i tak ciągle o wiele za mało.
Niebywałe, jak można ukraść rzeczy przeznaczone na tak szlachetny cel? To zrobił ktoś bez serca.
Nic się nie bój, Millie, już ja go dopadnę. Mam na oku paru bardzo podejrzanie wyglądających typów.
Popatrz, Ernie, ci dwaj mali chłopcy uratowali nasz honor.
Trochę to trwało, ale udało nam się zebrać całkiem sporo.
Ach, dziękuję, chłopcy. Ach, a ja już myślałem, że wreszcie znaleźliśmy złodziejaszka. Ach.
Jakby nie było, to ty, Ernie, rozwiązałeś sprawę.
To bardzo proste, mój drogi Bakerloo. Mamy tu buty sportowe i wszystkie inne rzeczy, więc zrobili to Sam i Dan.
Nie ukradliśmy tego dla siebie.
Nie, chcieliśmy tylko pomóc.
O, chłopcy, wiemy, że było właśnie tak. Spisaliście się na medal.
Możemy w końcu rozpocząć naszą wyprzedaż. Dużo rzeczy już sprzedaliśmy?
Prawie wszystkie, został tylko obraz.
Podobno macie jakiś obraz do sprzedania.
Tak, oto on.
Och, jest fantastyczny i oryginalny. I do tego w moich ukochanych kolorach. Za ile?
Za ile? No, czy ja wiem...
A co byś powiedział na pięć tysięcy?
Aż pięć tysięcy? Tak, oczywiście, Scarlett. E, dobra cena.
Jestem niewiarygodnie szczęśliwa, że udało się zebrać tyle pieniędzy. Wystarczy na pokarm dla zwierząt na caluteńki rok.
No, ale to wielka zasługa Scarlett Redfern, bo to ona kupiła czerwony obraz.
Bez przesady. Wszyscy mamy w tym swój udział.
A ja najbardziej się cieszę, że tak naprawdę nie było żadnego złodzieja.
Rzecz jasna, ja to podejrzewałem od samego początku.
Czy to mówisz poważnie, Bakerloo? Czy żartujesz?
Ależ, moi mili, to przecież bardzo proste. W końcu chyba nikt z was ani przez chwilę nie wątpił w to, że nasze metro jest najbezpieczniejszym miejscem na całym świecie.
O tak.
Tak, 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 tak.
Wersja polska na zlecenie B B C Worldwide Master Film. Reżyseria Dariusz Dunowski, dialogi Maria Horodecka, dźwięki montaż Aneta Michalczyk-Falana, kierownictwo produkcji Dariusz Falana. Wystąpili Grzegorz Małecki, Grzegorz Pawlak, Małgorzata Rożniatowska, Anna Apostolakis, Lucyna Malec, Andrzej Szopa, Włodzimierz Press, Mariusz Krzemiński, Maciej Szary, Klementyna Umer, Ewa Kania, Jolanta Zykun i inni.
Underground.